Niektórzy z pracujących tu księży chłodzą się klimatyzacją własnej roboty, rozstawiając miski z wodą. Zimą z kolei przynoszą z domu farelki. Trudno polecać pracę w wikariacie generalnym w Rzymie. Podobnie ma się sprawa z kwerendą dziennikarską, która bywa tu istotnym koszmarem, zwłaszcza gdy chodzi o pytania dotyczące Watykanu. Działo się tak z jednego prostego powodu: szczerej i serdecznej wzajemnej niechęci dwóch wysokich funkcjonariuszy kościelnych. Bowiem odpowiadający za sakramenty późniejszy papieski archiprezbiter kardynał Virgilio Noe i generalny wikariusz Rzymu kardynał Ugo Poletti się nie znosili. Nigdy nie doszedłem, skąd brała się ta antypatia, tak czy inaczej obaj panowie żywili do siebie wielką urazę. Kiedy zaś dwóch dygnitarzy kościelnych toczy z sobą wojnę w Watykanie, rozgrywa się ona oczywiście w nadzwyczaj pobożny i finezyjny sposób. Kardynał Poletti odpowiadał między innymi za kierowanie do kardynała Noe seminarzystów, którzy mieli służyć do mszy z udziałem papieża. I za każdym razem umyślnie przysyłał samych nierozgarniętych kleryków. Kardynał Noe polecił kiedyś któremuś z nich użyć kadzielnicy, co wcale nie jest takie proste. Tymczasem wybrany przez Polettiego kandydat na księdza okazał się akurat okropnie niezdarny. Kleryk miał okadzić ołtarz, stojąc przed papieżem, jednak z półotwartej szkatuły trybularza wypadł rozżalony węgielek i poleciał wprost na Jana Pawła drugiego, który musiał pośpiesznie gasić iskry na swojej białej sutannie. Całe to zajście skwitował śmiechem, jednak rozsierdzony Noe napisał Polettiemu, że jeden z przysłanych przez niego kleryków usiłował podpalić Ojca Świętego. Innym razem papież postanowił sprawdzić znajomość łaciny wśród seminarzystów, na co Poletti skwapliwie przysłał najgorszego adepta, jakiego znalazł. Karol Wojtyła tylko upomniał młodego kandydata na księdza, by bardziej przykładał się do nauki. Za to Noe szalał z wściekłości. Jeszcze kiedy indziej archiprezbiter poprosił o przysłanie na mszę papieską w bazylice szczególnie wysokich seminarzystów, którzy mieli nieść sporych rozmiarów liktarze. Niewysocy i wątli klerycy, stojący z wielkimi świecznikami w ręku przy głównym ołtarzu, mogliby sprawiać wrażenie, że zaraz się przewrócą. Niezbyt ciekawy widok. Mimo to no, do Noego trafili chyba najmniejsi seminarzyści, jakich mógł znaleźć.